Hej, wiedziałeś, że ktoś handluje bronią niedaleko ciebie?
Kolejne święta.
Dzięki za pomoc, Caleb.
Muszę się przespać. Czas na krótką drzemkę. Od mamy. Wskazówka do podchodów. <laughs> Bawiliśmy się w to z tatą. Teraz pora na mamę? Sprawdzę to. Ciekawe, co wymyśliła. Na mnie już czas. Muszę się zbierać do Muzeum Historii Naturalnej.
Dawno nie byłem w tym muzeum. Ostatni raz chyba z Fini tatą. <laughs> Lubiłem te wycieczki. Aż dziwnie o tym myśleć.
Mam dobre wieści, przyjacielu. Moje źródła twierdzą, że aktywność undergroundu znacznie spadła. A Tinkerer oficjalnie uznano za zmarłą. Przetrwaliśmy burzę stulecia i teraz piszemy rano. Jednak Nowojorczycy muszą zachować czujność. To najwspanialsze miasto na ziemi, co oznacza, że zawsze znajdą się świry, które...
Dobra, Muzeum Historii Naturalnej. Na pocztówce było napisane: patrząc na park, dźwigając świat na barkach, strzeżemy wskazówki.
Mógłbyś coś zrobić?
Muszę zwrócić te ciuchy tak, żeby siostra się nie dowiedziała.
Uwaga!
Mam kolejną pocztówkę. Na tej jest Empire State Building. Na szczycie Empire State znajdziesz parę ślepych oczu. Jest również pendrive.
Hej, chłopie, wszystkiego dobrego.
Mój Boże. Tata.
Myślisz, że podchody to dobry pomysł na 16. urodziny? Wycieczka szlakiem wspomnień. Pamiętasz to lato, kiedy ty i Finn chcieliście co weekend jeździć do muzeum? Zdradzę ci sekret. Uwielbiałem te wypady. Wcześniej miałem poczucie winy, że nie daliśmy ci rodzeństwa. Wiesz, że nie układam się z wujkiem, ale gdyby nie on, nie doczekałbym osiemnastki. I kiedy widzę cię z Finn, czuję się mniej winny. Masz siostrę. Z nią i z Gankim nigdy nie zostaniesz sam. Kocham cię. Widzimy się przy kolejnej wskazówce.
Dawno nie słyszałem jego głosu. Mam nadzieję, że do kolejnych wskazówek też nagrał wiadomości.
Cześć, śpiochu. Znalazłeś notkę?
Tak. I usłyszałem wiadomość. Od taty. Jak to zrobiłaś?
Tata przygotował wskazówki w zeszłym roku. Wiem, że ciężko ci po przeprowadzce. Chciałam, żebyś usłyszał jego głos.
Pomógł mi. Dzięki, mamo.
De nada. Baw się dobrze. I pamiętaj, zawsze ci pomogę. I zawsze cię wysłucham. Te quiero.
Kocham cię.
Według apki zbiegowie z tratwy wzięli zakładników i zajęli ulicę.
Empire State Building. Sprawdźmy wskazówkę. Na szczycie Empire State znajdziesz parę ślepych oczu.
Co z tobą nie tak?
Empire State Building. Sprawdźmy wskazówkę. Na szczycie Empire State znajdziesz parę ślepych oczu.
Hej, jesteś?
O Boże! Ostrożnie!
Palant!
Patrzcie! Czy to...
Może chodzi o lornetkę na platformie widokowej.
Uwaga!
Muzeum Sztuki Współczesnej w Greenwich. Pamiętam je. Znajdź skamielinę ukrytą we współczesności i spójrz w górę.
Wycieczka w piątej klasie. Empire State Building. Byłem opiekunem. <laughs> Użeranie się z autobusem pełnym dziesięciolatków to dramat, synu. Jechaliśmy 3 godziny i kto jeszcze pojawił się na miejscu? Sam pajęczak. Walczył z Vulturem. Jak tylko wyszliśmy z windy, od razu musieliśmy się ewakuować. Najbardziej zapadło mi w pamięć, że chciałeś zostać. Powiedziałeś, Spider-Man nas potrzebuje, tato. Prawdziwy z ciebie bohater, Miles. Nigdy nie trać odwagi. Szukaj kolejnej wskazówki.
Bohater! Jeśli nim jestem, to dlatego, że obserwowałem tatę. Tęsknię za nim, szczególnie teraz. Cześć, Gloria! Jak tam? Wszystko w porządku w Fist?
Praca idzie pełną parą. Kanalizacja to prawdziwy cud techniki. Kiedy wpadniesz pomóc, młody? Nie ma komu nalewać kawy.
<laughs> Świetnie, że ostatnio ćwiczyłem. Dalej masz zmiany w środę po południu? W tę środę widzę się z Hailey. Moglibyśmy wpaść razem. Dobra. Muzeum Sztuki Współczesnej. Znajdź skamielinę ukrytą we współczesności i spójrz w górę.
Nie chcę ci przeszkadzać, ale...
Umiesz chodzić po ścianach, ale i tak robisz
Jak tam twoje święta?
W porządku. Mam nowy sweter, a w schronisku urządziliśmy imprezę.
Brzmi dobrze. Czyli Fist sobie radzi?
Jest mnóstwo pracy, ale przynajmniej wszyscy mają dobry nastrój.
A co ich tak ucieszyło?
Nie uwierzysz, ale nowy Spider.
To naprawdę ty, czy jesteś artystą ulicznym?
Mieszkańcy strasznie lubią jego strój. Trzymaj się, Spidey!
Oglądałam film najlepszy milion razy.
Ja też.
Wskazówka. Bum! To chyba idę do CODB. Gdzie królują pieniądze, pośród świateł znajdziesz świetne brzmienia.
Do Muzeum Sztuki Współczesnej musieliśmy was z Finn niemal zaciągnąć. A co nas obchodzą jakieś klaksy? Wiedzieliśmy z mamą, że trzeba wam pokazać, jak różnorodny jest ten świat. Punkt widzenia zmienia wszystko. A kiedy staliście przed tym psychodelicznym portretem Angeli Davis, patrząc z zachwytem, wiedziałem, że rozumiecie. Ten pomarańcz, złoto. Chyba nie sądziliście, że świat może tak wyglądać i że wy możecie tak wyglądać. Tak dostojnie. Jestem dumny, że dotarłeś tak daleko. Zobaczmy, jak ci pójdzie dalej.
Finn i ja miesiącami rozmawialiśmy o tej wycieczce. Mama i tata wiedzieli, jak zainspirować.
Hej, Miles, coś nas rozłączyło. To co, wpadniesz niedługo ponalewać kawę?
<laughs> Świetnie, że ostatnio ćwiczyłem. Dalej masz zmiany w środę po południu? W tę środę widzę się z Hayley. Moglibyśmy wpaść razem.
A, rozumiem. Szpanujemy przed laseczkami. W porządku. Tak, zaklepię wam miejsce. Do zobaczenia w środę.
Trzymaj się. Okej, CODB. Szukamy. Wisi wśród świateł.
Nie wierzę, że
Co z tobą
Jedziemy.
Dobra, dość już tych tantecznych wskazówek Spidermana.
Chętnie bym z tobą pogadała, ale nie mogę.
U Homara Billa, ulubiona knajpa taty. Pod Stuyvesant umościł się potwornie dobry posiłek.
Połowę młodości spędziłem w CODB z twoim wujkiem. Na tej malutkiej scenie grali wszyscy nasi ulubieńcy. Aaron też raz tu wystąpił. Nie było najgorzej. Kiedy w końcu powiedział mi o swojej nocnej pracy, zabrał mnie właśnie tu, żebym przyjął to znośnie. Wtedy znienawidziłem to miejsce. Nie chciałem cię tu zabierać i teraz żałuję. Spodobałoby ci się, tak samo jak mnie. Oto co zrobiłem. Znajdź coś, co chciałbyś. Ja stawiam. Staruszek pokaże ci, jak kiedyś wybijał na parkiecie. Kolejna wskazówka jest twoja.
Tata chciał mnie tu zabrać na koncert. Muszę chwilę ochłonąć.
Ach, ktoś donosi o napadzie na ciężarówkę Fist w pobliżu.
Dziwnie nie widzieć.
Ucho Marabila. Święte miejsce dla taty.
Pod Stuyvesant umościł się potwornie. Jest wskazówka. Znam to miejsce. To Art Space w Upper East Side. Żaden list nie trafi do tego zamku, nie zatrzymawszy się przy bramie.
O tak, u Homara Billa. Żarcie. Przypomina mi kuchnię babci z południa. Byliśmy tu z mamą na pierwszej randce. Na kolejnych zresztą też. Nawet jak była z tobą wciąż. Zaczęła robić przed deserem. To chyba wina krewetki. Potem przestała je lubić. Powiem ci jedno, synu. Jak czasem pracuję do późna, tak, zajeżdżam tutaj na smażoną okrę. Tylko mi jedno.
<laughs> Mama świetnie wiedziała, że tam wpada. Niech ma jakiś sekret. Byli zgranym zespołem.
Nie masz nic.
Hej, Miles, masz klucz do armatury?
Może w rzeczach taty. Sprawdzę.
Tak, dobra. May nie byłaby zadowolona, ale chcę wymienić zieloną umywalkę w łazience dla gości. 76 to był piękny rok, ale pora na zmiany.
Może ci pomóc. Chętnie się bujnę do Queens.
Nie, to forma terapii. Robię remont całej łazienki.
Brzmi jak straszliwe nudy.
Poczekaj, jak będziesz starym, siwym Spidermanem jak ja. Też będą ci jarać prace domowe. W każdym razie dzięki, że chronisz Manhattan, kiedy jestem w trybie złotej rączki.
Hej, nie ma sprawy. Po co miastu dwóch Spidermanów, gdyby nie potrafili zgrać harmonogramu?
Otóż to. Dobra, wracam do pracy. Jak znajdziesz ten klucz, to daj znać.
Jasne. Trzymaj się.
Jak masz ochotę na pościg, to gliny gonią złodziei samochodów.
To jest Art Space.
Dobra. Żaden list. CJ Walker Park. Znam to miejsce. W Harlemie. Pod obręczą, gdzie uczyłeś się latać, twa podróż dobiega końca.
Nie, nie chcę, żeby to był koniec.
Koniec gimnazjum. Kiedy z Finn zobaczyliśmy budynek Art Space, czuliście się jak na koronacji. Byliśmy z mamą tacy dumni. Nasz syn i nasza przyszywana córka kończą naukę ze świetnymi wynikami. Wiem, że było wam przykro, że poszliście do innych liceów, ale powiem ci coś. Przyjaźnie zawiązane w dzieciństwie, te prawdziwe, są wieczne. Jeszcze się spotkacie. Może to będzie za kilka lat, może za kilkadziesiąt. Jeszcze jedna wskazówka. Pewnie nie możesz się doczekać końca.
Prawda, znów się odnaleźliśmy. Ale nie tak, jak sobie wyobrażam.
Czyli co?
To tutaj, CJ Walker Park.
Pod obręczą, gdzie uczyłeś się latać, twa podróż dobiega końca. To już ostatnia.
Wow!
Uwaga! O!
Czy to...
Moja córka cię uwielbia!
Rany. Tyle wspomnień.
Dotarliśmy do końca. CJ Walker Park. Pamiętasz, jak graliśmy tu w każde wakacje? Wujek pokazał ci, jak w wielkim stylu dotrzeć pod kosz, a ja, jak bezbłędnie trafiać. Nigdy nie zapomnę, jak razem z Finn próbowaliście zrobić alley-oop z mamą. To miejsce przypomina mi, że w życiu każdego człowieka liczy się tak naprawdę tylko jedno. Ci, których kochasz. Ty, mama, Finn, Ganke, nawet twój wujek. Każdego, na kim ci zależy, miej w sercu, a nigdy nie zbłądzisz. Wszystkiego najlepszego, synu. Robię to wszystko dla ciebie.
Kurde. Nie byłem na to gotowy.
Hej, Miles, co tam?
Cześć, mamo! Właśnie skończyłem podchody. Bardzo dziękuję, że się tym zajęłaś. Przez chwilę czułem, jakby wrócił.
Nigdy nie odszedł, mijo. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Witajcie. Dzisiaj coś zrozumiałam. Uuu, <laughs> to zabrzmiało jak kino familijne, ale nieważne. Zrozumiałam, że słuchacie tego podcastu dlatego, że to ja go prowadzę. Nie szukacie kogoś, kto jest bardziej sztywny, profesjonalny, <laughs> starszy i ma z 18 milionów referencji. Chcecie słuchać mnie i rozmawiać ze mną o tym, co się dzieje w naszym mieście. Więc nie będę nic zmieniać. Nie będzie poważniejszych tematów, reklam ani żakietów. Tylko wy i ja. I wiecie co? Myślę, że to idealne. Do usłyszenia. I nie bądźcie tym typem, co odpowiada na wszystkie posty w mediach społecznościowych. To wkurzające. Nara.